Cześć, witam Was na moim kanale. To mój pierwszy filmik, jaki nagrywam, także wiecie, trochę się stresuję. Mam na imię Adam i mam 8 lat. Podczas kwarantanny pomyślałem, że otworzę kanał, w którym będę opowiadał Wam, jak wygląda życie z cukrzycą pierwszego stopnia. Może akurat komuś w tym pomogę. Zachorowałem, kiedy miałem 1,5 roku, także choroba jest ze mną prawie całe życie. Kiedy zacząłem się źle czuć, bolał mnie brzuch i potykałem się o swoje własne nogi. I tak trafiłem do szpitala. Okazało się, że mam cukrzycę pierwszego stopnia i będę musiał nosić pompę insulinową. Już wam pokażę, jak ona wygląda. A propos pomp insulinowych, to w następnych odcinkach będziecie mogli zobaczyć, jak podaje się bolusa przez pompę insulinową. Pierwsze 2 tygodnie byłem w szpitalu w Krakowie z mamą i tam lekarze ustawiali mi poziom cukru we krwi. No a rodzice musieli się nauczyć wszystkiego nowego, bo to było dla nich coś zupełnie nowego. Teraz radzimy sobie już dobrze. Na początku zawsze jest trudno, ale można się przyzwyczaić. Kończę pierwszą klasę podstawówki, więc musiałem zacząć ogarniać ten temat sam. Aktualnie jeżdżę do szpitala na kontrolę co kilka miesięcy, sprawdzić sobie, jak sobie radzimy i dostać kilka nowych porad od pani doktor. Myślę, że wiele z Was jest świeżakami w tej sprawie. Ja na pewno ta choroba przeraża, tak jak moich rodziców na początku. Jestem tu po to, żeby Wam pokazać, że da się normalnie żyć z tą chorobą. Będę Wam pokazywał, jak wygląda mój dzień, żebyście nie myśleli, że jesteście sami w tej sprawie. Znam wiele stron internetowych, z których lubię zamawiać akcesoria do pompy czy fajne naklejki na sensor, ale o tym zobaczycie w następnym odcinku. Jeżeli Wam się filmik spodobał, to zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. Życzę Wam miłego dnia, dobrych cukrów i siema!